Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś 1000 miast mi dał, to ja jedno Bydgoszcz mam.
Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że postanowiłem dograć drugą część do filmu mojego z bomboskładu, co ostatnio zamieściłem chyba tydzień temu, bo mam kilka fajnych jeszcze faktów odnośnie tego miejsca i też dzięki uprzejmości kolegi mojego, Macieja Kuleszy, dostałem od niego zdjęcia, jak tutaj wyglądało za czasów, jak bomboskład działał. Także teraz mogę już na 100% stwierdzić, że tutaj, gdzie te małe krzaczki, to tutaj była wartownia bramy głównej. Bo tutaj już jest wjazd na ten bomboskład. Tutaj widać ten pas śmierci. W międzyczasie pokażę zdjęcia, jak to wyglądało i moje porównania, bo dzisiaj też porobię porównania. Także będzie dwa budynki, gdzie się znajdowały, wiem dokładnie. Znaczy zlokalizowałem te miejsca. Także tak, tutaj była ta wartownia. Takie małe zdążyły krzaczki wyrosnąć. No i tutaj już od razu jest wjazd, bo na zdjęciu widać wartowni trzy bramy. Dwie były tutaj takie na wjeździe, a kolejna była tam kawałek dalej. Także po kolei zaraz wszystko będę pokazywał. Także od drugiej strony teraz tutaj wartownia. Tu był wjazd, jedna brama i druga brama. Ten pas śmierci. I tutaj była jeszcze jedna brama. A tutaj, tak jak w ostatnim odcinku pokazywałem, tutaj mamy ten pas, ten taki kwadrat i on idzie aż tam do końca i tam jest ta wieża. Spróbuję ją teraz zoomować aparatem. No jest tam, słabo ją widać, a tutaj jak powiększę, to się wszystko rozmarze. No i tutaj z tego miejsca mamy mniej więcej zrobioną kolejną fotografię. Tam w oddali widać tą wieżę. Cykuś i ukształtowanie tutaj terenu. No by tak mniej więcej pasowało. Chyba jeszcze zobaczę z drugiej strony tamtą drugą wieżę, bo Teraz w sumie nie jestem przekonany. Tutaj jest taki pagórek podobny. Nie, do tamtej wieży są zupełnie inne takie wzniesienia. Także tutaj stąd było zrobione właśnie to zdjęcie jeszcze. Ogrodzenie i napis. Może jeszcze kawałek jakbym się cofnął, to może było gdzieś zrobione tak tutaj stąd. No nie wiem. Pokażę zaraz jeszcze coś ciekawego, co się jednak sprawdziło. Bo podejrzewałem, że na terenie tutaj była strzelnica. Nie wiem, czy na tym ostatnim odcinku pokazywałem to miejsce, ale teraz podejdę i wam jeszcze pokażę. I będzie jeszcze coś ciekawego, ale to na końcu. Także idę dalej, bo jeszcze muszę pokazać, gdzie stał budynek jeden i od drugiej strony zupełnie tamtą wieżę. Zdjęcie, które robione było przez Macieja Kuleszę. Także idę dalej. Wspomniałem niedawno o strzelnicy na tym terenie. Także ona tutaj była. Widać świetnie ukształtowanie tego terenu. Tutaj kiedyś będąc na grzybach, tylko tutaj mi coś nie ten. Coś mi tutaj nie pasuje. Ogólnie teren jak teren, jest taki wał. Jakby to miała być właśnie strzelnica. Sami widzicie, jak to wygląda. Ale te drzewa, one są za duże. Także to mi nie pasuje, więc to może było jeszcze przed czasem tutaj bomboskładu. Bo te drzewa są za duże, to w ogóle. O, ale tutaj doskonale widać. Może to był taki, kiedy się spotykało dosyć często w lasach, taki okop dla czołgu. Nie wiem, to by tak bardziej przypominało też. W sumie jest wał. A, i będąc tutaj kiedyś na grzybach, tutaj znalazłem właśnie w tym miejscu na dole drut. Nie wiem, czy to był telekomunikacyjny, taki telefoniczny, czy co, ale na pewno on był bardzo stary. On gdzieś tutaj leżał, ale to już myślę, że już znalazł nowego właściciela. Także nie wiem, jak to się ma. No kurde, jest taki wał właśnie jak na strzelnicach. Taką też mieliśmy strzelnicę we wojsku. Tylko że większy ten wał był. Nie wiem. W każdym bądź razie te drzewa są za duże.
Dobra, idę dalej, bo jeszcze mam coś do pokazania. <clears throat> Będę teraz tego budynku szukał. Znaczy szukał. Wiem, gdzie jest to miejsce dokładnie. Tylko muszę tam podjechać i pokażę, gdzie stał kolejny budynek. A na koniec materiału będzie coś dosyć też ciekawego, można powiedzieć. A tutaj widać jakieś kurcze fundamenty są jakby. Zobaczcie. Czyli czort wie, co tu było. Na pewno coś tutaj było, ale kiedy to nie wiem. No i dobra, a tutaj w tym miejscu stał właśnie oto ten budynek. Jeszcze tutaj po tym budynku można zauważyć, tutaj jest gruz. No to już w poprzednim materiale o tym mówiłem. Także udało się zlokalizować kolejny budynek, jak on wyglądał. A tam, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, zbiorniki przeciwpożarowe. Przeciwpożarowe teraz. Teraz tam jest pobór wody. Dobra, także mamy kolejny punkt. Teraz jeszcze muszę podjechać na narożnik tam i zobaczyć, jakie ukształtowanie jest tutaj terenu. Czy jest takie pofalowane do tej kolejnej wieży, bo jeżeli tak, to zdjęcie, które też mam w wieży obserwacyjnej, które otrzymałem od Macieja Kuleszy, było robione też z tamtego narożnika. Tutaj też musiał się znajdować jakiś budynek. Kurczę, tutaj nie byłem. Właśnie to przykuło moją uwagę, taka dróżka między takimi nasypami. Tam na pewno jest ta wieża na narożniku. A tutaj to na pewno, bo są jeszcze cegły. Jeszcze coś pozostawało. No i wiadomo, taki czysty plac, tylko trawa. No dobra. Idę zobaczyć teraz tam na ten narożnik, jak wygląda to ukształtowanie tutaj terenu do tej wieży, żeby dopasować zdjęcia, gdzie były robione i żeby zrobić porównanie.
Czyli jednak nie, bo ukształtowanie tej terenu nie pasuje w ogóle. Czyli zdjęcia były robione tamtej wieży z tego miejsca, w którym byłem. Ale nie, może jeszcze były robione z tego narożnika na tamtą wieżę. Kurczę, idę zobaczyć. Gimbala w ogóle nie wyciągałem teraz, bo mówię, chwilę będzie trzęsło. Bo może zdjęcie było wykonane tutaj, z tego narożnika. Nie. Bo też się nie zgadza tutaj. Jedynie pasuje z tamtego narożnika, co na początku filmu pokazywałem. Bo tutaj też widać tą wieżę tam. O właśnie. Dobra, kieruję się do wyjazdu i wam pokażę jeszcze coś ciekawego. A więc tak, tam jest wjazd na bomboskład. Znaczy był. Tutaj mamy drogę. Tam można dojechać do Zielonki, do Brzozy. Tutaj za to dojedziemy do Trzcińca. I teraz droga od Trzcińca. Droga od Trzcińca, tutaj widać takie ukształtowanie, jest na takim lekkim wzniesieniu. Pokażę wam dalej, jak to wygląda, bo tutaj może tak trochę licho, ale do czego dążę. I tutaj był też na lekkim wzniesieniu wjazd i całkiem prawdopodobne, mi się wydaje ogólnie, że tak mogło być, bo niektóre mapy pokazują ślad po tym, że tutaj biegły tory wąskotorówki. Z Trzcińca, czyli stamtąd, tutaj sobie ładnie na bomboskład wjeżdżał pociąg. Będzie lepiej widać to w tamtym miejscu. Jak podjadę, to wam pokażę, ale tutaj widzicie, jakie jest ukształtowanie. Tutaj jest ten właśnie taki nasyp, jakby właśnie od torów. Co też pokazuje ta mapa. No można tutaj zauważyć też, nie? Ukształtowanie terenu. Że ta droga jest tutaj tak jakby na górce. Cały czas.
Że jest jakby nasyp. No tutaj to już widać. Tutaj to już widać bardzo, jak sprawa się przedstawia, nie? Także musiałem się na chwilę wyłączyć, bo rowerzyści sobie jechali też. Tutaj bardzo oblegana jest ścieżka. Także to by było tyle w tym materiale. Chciałbym polecić Wam jeden kanał, Urbex Germania. Kolega ma go. Ma urbexy nagrywane tam w Niemczech i u nas tutaj w Polsce i w Bydgoszczy też. Także zachęcam do odwiedzenia kanału. Brakuje mu tam zaledwie 30 parę chyba subskrypcji do 1000. A bardzo, bardzo się chłopak stara i ten pierwszy 1000 należy mu się jak najbardziej. Znaczy no nie pierwszy i kolejne też wiadomo, bo robi fajne materiały. Urbex Germania. Zapraszam do kolegi na kanał. A na dzisiaj to tyle. Miłego wieczoru, popołudnia. Na razie, trzymajcie się.
Życia Bydgoszczy i okolic. Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedną Bydgoszcz mam, bo moim miastem Bydgoszcz jest to.